Około trzydzieści osób zgłosiło się jako honorowi krwiodawcy lub wpisało się do rejestru dawców szpiku kostnego i krwi pępowinowej. Wydarzenie miało miejsce dziesiątego maja w Urzędzie Gminy Brody. Dzień Dawcy Krwi i Szpiku można uznać za udany. Duża liczba chętnych z pewnością będzie otuchą dla Jarka Czajki chorego na ostrą białaczkę.
Na obecną chwilę no, stan się poprawia, jest coraz lepiej. Pani doktor, ordynator z Gutka powiedziała, że walczą o to, pilnują cały czas stanu zdrowia jego.
Udało się zebrać około piętnaście litrów bezcennego daru, jakim jest krew zdrowych osób. Ten dar przyda się zapewne Jarkowi Czajce i pomoże w leczeniu wielu innych osób. Wydarzenie na prośbę chorego organizuje Urząd Gminy Brody wraz z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Kielcach.
I chciałbym podziękować wszystkim z Urzędu Gminy za tą akcję wspaniałą, która naprawdę może uratować życie mojego syna. No i tych dawców, którzy chcą oddać szpik kostny za niego, krew oddają. Jestem bardzo wdzięczny i chciałbym podziękować w imieniu Urzędu Gminy i wszystkich przy-, przyjaciół, koleżanek, kolegów, sąsiadów, bliskich, wszystkich, którzy, którzy czuwają nad nim. No i pragną, aby wrócił nam do zdrowia i był między nami.